Szczęść Boże.
Dzień dobry.
Cześć.
Witamy się w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że temat znów będzie interesujący. Będziemy trochę kontynuować poprzedni punkt Katechizmu Kościoła Katolickiego. To był punkt 2288. Zacznę teraz od przeczytania fragmentu tekstu, wokół którego dzisiaj się skupimy. Troska o zdrowie obywateli wymaga pomocy ze strony społeczeństwa w celu zapewnienia warunków życiowych, które pozwalają wzrastać i osiągnąć dojrzałość. Należą do nich pożywienie i ubranie, mieszkanie, świadczenia zdrowotne, elementarne wykształcenie, zatrudnienie, pomoc społeczna. Będziemy rozmawiali dzisiaj o żywności, a właściwie o marnowaniu żywności. No to najpierw mały rachunek sumienia. Maciej, w ostatnim czasie zdarzyło Ci się wyrzucić jakąś żywność?
Nie.
No, nic zupełnie.
Nie.
Andrzej?
No, niestety tak.
Co wyrzuciłeś?
Jak ci się nie udało?
Nie udało się.
Jak?
Wiesz, co to było?
Mu się
No.
Nie kupujesz nadmiar tego wszystkiego.
udało.
Ale nawet jeżeli nie kupujesz tyle i ci wystarczy, to zawsze się znajdzie coś, czego po prostu nie jesteś w stanie dojeść.
No dobra, ogryzek od jabłka tak.
No nie ogryzek od jabłka. Resztka sera, przeterminowany jogurt.
Nie. Nie. No Andrzej, nie!
Z ciekawości, jak definiujesz przeterminowany jogurt?
No jeżeli 3 miesiące już leży w lodówce i on sam by najchętniej wyszedł już do śmieci, to wtedy.
Znaczy,
Ale to mówię, że u nas tak nie leży. Nie leży tak 3 miesiące jogurt. Który mówi tato, mamo, nie? <laughs> I otwiera lodówkę.
a moje pytanie wcale nie było bezpodstawne, dlatego
Znaczy, zaraz ci powiem, bo to nie jest tak, że ja wyrzucam nagminnie, tylko czasami zdarza się, że na przykład, nie wiem, zrobię sobie kanapki do szkoły, ich na przykład no nie zjem, nie dam rady, no to potem je znajduję po 2 dniach, no to już raczej w tym momencie nie zjem ich, bo nie jestem w stanie, bo jest drobny zapaszek i czasami się coś niebieskiego pojawia lub zielonego.
Zdarza się. Mhm.
Natomiast wtedy wyrzucam i czasami tak samo owoce, bo ja owoce dostaję bardzo często i nie jestem w stanie wszystkich przejeść. Jak na przykład dostałem 20 kilo jabłek, to choćbym nie wiadomo jak się starał, w ciągu miesiąca nie jestem w stanie ich zjeść.
uwielbiam jabłka.
Dostałem od ciebie kiedyś.
Dobre są.
Mhm. Dobra.
Uwielbiam jabłka. Wiesz co, ale pytałem o ten jogurt na przykład nieprzypadkowo, bo kiedyś otworzyłem lodówkę i patrzę, jest tam jogurt, był lipiec. Jogurt był ważny do kwietnia, tylko że te jogurty są teraz tak robione, że ten jogurt w lipcu był cały czas dobrym jogurtem, jak się go otworzyło.
Tak, tylko ja zdaję sobie sprawę, że nie wszystko tak da się, nie? Ja na przykład kiedyś pamiętam, kupiłem mandarynkę, która była z Biedronki naprawdę i ona po 4 miesiącach, ona dokładnie tak samo wyglądała. Tam się nic nie zmieniło. Więc no, dla bezpieczeństwa już wtedy się takich rzeczy nie je, no bo wiadomo, że tam jest więcej chemii niż wszystkiego innego. Nie? Natomiast zdarza mi się, niestety, zdarza mi się wyrzucać żywność, ale coś Wam powiem, bo moi znajomi zrobili genialną rzecz, która mi się strasznie podoba. Oni mają dziwną lodówkę, bo jak się do niej wchodzi, to jakbyście zobaczyli, jest lodówka i na niej przyczepione są paragony. <laughs> Ja sobie myślę, mówię, ale świry, <laughs> masakra, po prostu z reguły mają, nie wiem, obrazki, dyplomy, a ci mają paragony.
Mhm. Paragony.
Okazuje się, że każdy domownik, jeżeli bierze, to wykreśla rzecz, która jest na tym paragonie. A jeżeli coś wyrzucają i zepsują, to równowartość tego, co jest na paragonie, dają do takiej specjalnej, oni mają taką specjalną świnkę i raz w miesiącu dają tę kwotę na przykład, nie wiem, dla osób, które są głodne, na jadłodajni i tak dalej.
Mhm.
Fajny w ogóle pomysł, nie?
Mhm. Ale
Bardzo fajne.
Ja mam za nisko lodówkę, więc ja nie jestem w stanie takiego czegoś robić, <laughs> ale myślę, że to jest do wprowadzenia, bo to jest genialny pomysł w ogóle sam w sobie, nie?
na kolanach.
Słuchajcie, z czego w ogóle bierze się to, że marnujemy i wyrzucamy żywność?
Bo jesteśmy pokoleniem po PRL-u i wreszcie wszystko mamy i ten konsumpcjonizm, do którego weszliśmy, sprawił...
Ale myślę, że to nie jest problem tylko polski, tylko to jest problem globalny.
Nie. Jesteśmy zachłanni.
Znaczy nie, my boimy się, że nam zabraknie, zwłaszcza Polacy. No nie powiecie, że nie.
Ja nie ukrywam.
Popatrzcie, jak wyglądało przed świętami. To było już ponad miesiąc temu. Jak wyglądały koszyki przed Bożym Narodzeniem.
No zapasy jak na miesiąc były robione.
Tak, więc
Znaczy, zobaczcie, ale macie takie wrażenie, że jak się zbliża każdy weekend, ludzie robią takie zapasy.
no teraz jak nie ma, jeszcze weekendy są niepracujące, znaczy nie są otwarte sklepy, to już w ogóle jest tragedia, nie?
No, nie są w stanie tego przejeść tak naprawdę.
No dokładnie.
Ale my jesteśmy przyzwyczajeni, że zawsze, zawsze chcemy mieć pełne lodówki, pełne szafki, żeby niczego nie zabrakło, a nuż to zabraknie, a nie o to w tym wszystkim chodzi. Ja dlatego jestem pełen podziwu dla Macieja, że jak na przykład jest ich trójka, to że oni nic nie wyrzucają.
Mhm.
To naprawdę, pewnie Ania robi zakupy.
No razem robimy zakupy.
Nie, Ania robi zakupy, bo Ania wie, co jest. Już bez przesady, znam Cię parę lat, więc akurat wierzę, że oszczędność, <laughs> jeździsz samochodem, oszczędność jest bardziej Ani domeną i podziwiać tylko, że wie, że tyle potrzebujemy na tej obiady, to jest coś wspaniałego.
Jeżdżę samochodem. Mhm. Ale wiesz, to jest też fajna rzecz, bo tak jak powiedziałeś, Ania robi zakupy, tak? I ona wie, że to potrzebujemy w tym momencie, ale jeśli nam czegoś zabraknie, słuchajcie, sklepów jest pełno.
Mhm.
Sklepów jest pełno, więc za każdym razem można do tego sklepu iść po tą rzecz.
Ale wtedy nie jesteś Aha, właśnie iść, dobra, okej, bo myślałem, że jechać.
Iść do tego sklepu.
A przepraszam, jestem ciekawy, jak w swojej małej miejscowości, gdzie ty tam masz sklep blisko?
A mam sklep koło kościoła.
No ale to jest ponad pół kilometra.
No to co? A po kilometrach to mi z powrotem?
No to przejdzie się przynajmniej, będzie jeszcze bardziej, będzie trochę dbał o sport, o zdrowie i tak dalej.
Okej, dobra.
To wszystkie tematy teraz nam się tutaj łączą.
Aktywność fizyczna.
Kontynuację mamy, idealną kontynuację tego wszystkiego.
No
Ja nie ukrywam, że czasami jest zdziwienie na przykład w sklepie, gdy ktoś chce kupić jakąś niewielką ilość czegoś. Na przykład jak proszę o 4 plasterki sera, bo wiem, że tylko tyle mi jest potrzebne, bo...
To chyba u mnie na jeden posiłek.
I nagle pani sprzedawczyni trochę zdziwiona mówi, że no więcej nie chcę, no bo po co mi więcej tego sera, tak? Mogę kupić no 4 plasterki sera, no to są 4 śniadania na przykład, tak?
Przepraszam, a to na ile dni to masz?
Więc...
Matko, do ciebie bym z głodu umarł.
to jest u mnie
No ale do tego trzeba coś zielonego jeszcze zjeść i tak dalej.
No z reguły nie.
Musi być jakaś roślinność.
szynka?
No też można kupić 4 plasterki szynki, prawda?
No ser z szynką, jeszcze majonez.
Poza tym myślę,
No i tak po prostu jeszcze ketchup na to i to takie wymieszane.
No, jeszcze druga skipka złożona, nie?
No, taka pajda.
No, skipka.
Poza tym myślę, że my też chyba często unikamy niestety tych różnych form, dzięki którym możemy żywność przechowywać, tak?
Głodny jestem.
Bo często po prostu wyrzucamy coś, czego nie trzeba wyrzucić.
A właśnie, czy słyszeliście o tym, żeby można tą żywność zamrozić, żeby zostawić? Jeśli wiesz, że tego w tym momencie nie zjesz do końca.
No oczywiście, ja na przykład potrafię kupić, nie wiem, opakowanie, potrafię kupić na przykład opakowanie piersi z kurczaka, które od razu otwieram i pakuję pierś, każdą pierś w osobny woreczek i wkładam je
Zostawić na później.
Z reguły są dwie.
do... No nie, bo czasami kupujesz takie opakowanie wakuum na przykład za 9,99, jak jest promocja w jednym z supermarketów, to wtedy kupisz więcej, no to ja sobie pakuję wtedy i mrożę.
Rodzinne. A to ja wtedy robię zupę tajską, którą mrożę. Ja od razu wszystko przetwarzam. Ja nie lubię zamrażać, jeżeli coś świeżo kupię. Ja to zrobię sobie danie, które zamrożę, które jest w lodówce i potem sobie biorę. W ogóle moi rodzice na Boże Narodzenie zrobili mi fajny prezent, bo dali mi takie opakowania, które można pakować obiad i potem je odgrzewać w mikrofali. Z tej racji, że ja nigdy nie wiem, kiedy zjem obiad, to to jest genialne. Ja na przykład sobie w sobotę robię obiad, dajmy na to, i sobie pakuję do tych różnych tych pojemniczków i potem sobie zabieram. I to jest fajne, wtedy nie wyrzucam. Ale najgorsze jest to, jeżeli ja mam jeszcze takie, chce mi się na przykład coś innego i po prostu mam, nie wiem, ten ryż <clears throat> z kurczakiem, a tutaj na przykład jest pizza, no to wtedy jem ten ryż z kurczakiem <laughs> dla zdrowotności.
Ale ryż z kurczakiem jest bardzo dobry. Słuchajcie, a co możemy jeszcze zrobić z nadwyżką żywności, którą mamy, jeżeli nie chcemy jej wyrzucić, a nie możemy też jej zamrozić, bo nie wszystko można zamrozić na przykład.
Dać sąsiadom, na przykład. My tak robimy u nas w domu rodzinnym, że jeżeli coś zrobimy na przykład za dużo, dajmy na to, moja mama kiedyś przez przypadek ugotowała 2 litry krupniku. No przecież one są tylko we dwie, no to jak są w stanie zjeść tego? No nie są w stanie.
No ale to sąsiedzi też muszą was lubić i muszą mieć ufać. No bo sobie wyobraź teraz dwa mieszkania w bloku, sąsiad sobie, a proszę, to dla
Nie.
No przecież,
pana jest.
No super.
słuchajcie, przecież w serialach amerykańskich to mi się bardzo podoba, gdy na przykład ktoś się wprowadza na jakieś osiedle, to tam jest normą to, pokazuje się, jak ktoś przychodzi właśnie, jakiś sąsiad i dzieli się, nie wiem, szarlotką, lasagną, sałatką, czymkolwiek innym.
Ale nie, że się dzieli, on mu daje całe.
Dał całemu.
A tutaj chodzi o to, że my się dzielimy. My konkretnie, moja mama na przykład dzwoni do swojej przyjaciółki i mówi, że mam dla ciebie zupę. I ona za chwilę przyjeżdża i bierze i mówi, o fajnie, bo z mężem i z mamą będziemy mieli na wieczór. I to jest normalne w tym momencie. Dwa, co mi się bardzo podoba, że po świętach są te lodówki, w których można zostawić jedzenie, jeżeli ktoś jest głodny, to to po prostu bierze, albo zawieźć do jadłodajni. Oni tam z przyjemnością to wezmą, tylko nie, że już takie śmierdzące albo już na granicy przydatności, tylko naprawdę, jeżeli wiesz, że nie zjesz, no to zapakuj komuś i daj, nie?
A tak zapytam teraz księdza, czy... No zawsze będę pytał księdza o grzech, no.
Ojejku, no.
Czy wyrzucanie jedzenia jest grzechem?
Jest. Dla mnie jest. Dlatego, że inni głodują, a ty wyrzucasz jedzenie.
Mhm. Mhm. Gdzie wam powiem teraz taką fajną historię, jak byłem w Afryce, my mamy ciastek pełno. A tam dziecko do mnie podeszło wtedy, alert, i ciastko przy mnie przełamał. Drugą połówkę dał mi i mówi, że to jest dla ciebie.
A ty to opowiadałeś moim dzieciakom w szkole.
Tak. I to było coś fajnego, bo on wiedząc o tym, że ja przyjechałem z państwa, gdzie jest wszystko, oni tam nie mieli nic.
Mhm.
Ale wiedział, że ja jestem teraz obok i jestem u niego. Ja tego nie mam. Więc te ciastko przełamał, jedną połówkę dał mi, a drugą zabrał sobie.
No i właśnie i to jest w tym naszym świecie akurat, że my mamy wszystko i się przestaliśmy dzielić. Ci, co są starsi, doskonale przecież pamiętają czasy PRL-u, kiedy nic nie było, a ludzie byli dużo bardziej dla siebie otwarci i się mniej wyrzucało tego wszystkiego niż teraz.
Mhm.
Nie? Mnie najbardziej smuci, mam taką koleżankę, która pracuje w supermarkecie i ona mówi, że ona jest zawsze smutna po świętach i w czasie świąt, dlatego że ona widzi tych ludzi, którzy z tymi pełnymi koszykami przejeżdżają i tak dalej i ona wie, że pójdzie po świętach i 3/4 rzeczy jest w koszu. I mówi, że dla niej to jest tak przerażające, że na przykład ona najchętniej by w ogóle nie brała tam żadnych tych, wzięła urlop, nie brała żadnych dyżurów wtedy, bo to jest bez sensu.
Bo to rzeczywiście jest tak, że my często skupiamy się na tym, że wielkie markety wyrzucają żywność i tak dalej. To oczywiście nie powinno mieć miejsca, a ma miejsce i to jest rzeczywiście bardzo smutne. Nawet słyszałem o takich ludziach, którzy, to bardzo też ciekawa inicjatywa, którzy wieczorami po prostu chodzą po wszystkich śmietnikach przy marketach, zbierają tę żywność, najczęściej bardzo dobrą i taką zdatną do użycia, ale my się skupiamy na marketach, a tak naprawdę wszystkie statystyki pokazują, że najwięcej żywności marnuje się w
Nie.
Mhm.
gospodarstwach domowych, tak?
No bo to jest prawda, nie?
Bo jest tak i tak więcej niż tych marketów jednak.
Tak, i my po prostu robimy za dużo tego jedzenia, kupujemy za dużo, a potem je wyrzucamy. Tak chyba, tak mi się wydaje, że, no mówię, ja staram się nie marnować żywności, ale jak już, to najczęściej pewnie się po prostu jakieś zepsute warzywa czy owoce zdarza na przykład wyrzucić, nie? Bo rzeczywiście gdzieś tego się po prostu do końca nie zużyje, nie? Maciej zapytał jakiś czas temu o to, czy to jest grzech. To jest niedbanie właściwie o dobro powierzone nam, marnowanie żywności, dobro, które Bóg nam powierzał. Przecież żywność jest dobrem od Boga, czyli to jest marnowanie dobra od Boga, więc jak najbardziej, tak jak Andrzej powiedział, to jest grzech. Próbujmy robić wszystko, żeby tej żywności nie marnować, albo nie marnować jej, albo marnować jej ją w jak najmniejszej ilości, żeby po prostu jeść wszystko. Nawet ten ogryzek, o którym wspominaliście, ma najwięcej błonnika. Warto zjeść jabłko z całym ogryzkiem nawet i gruszkę także z całym ogryzkiem można zjeść. No, ale powiedzmy, że to są bioodpady.
Jak ktoś ma ogryzki, zapraszamy do Huberta. Hubert zje wszystkie.
<laughs>
Będzie miał tyle błonnika.
Ale ogryzki w razie czego można do pojemnika na bioodpady wrzucić i też będą wykorzystane odpowiednio. Zatem nie marnujemy żywności, staramy się kupować tylko tyle, ile potrzebujemy, a z nadwyżkami dzielimy się z innymi. Zapraszamy oczywiście do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, do śledzenia nas na Facebooku i do zobaczenia za tydzień.